Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym filmikiem, a w nim yy, chciałem Wam zaprezentować yy, mini albumik komunijny. Yy, zostałem poproszony o wykonanie yy, mini albumiku. Yy, jeszcze nie wiem <laughs> yy, na kiedy ta komunia, bo to wiadomo, yy, w obecnym czasie to wszystko jest poprzesuwane i nie wiadomo, kiedy te komunie się odbędą, ale, ale pomału komunijne projekty realizuję. Ten mini albumik jest wykonany na bazie z Eco Scrapbooking. On jest gdzieś wielkości około piętnaście na piętnaście, ja tak powiem, podam w przybliżeniu. Jest on w takim białym pudełku. To można taki zestaw mini albumik. On jest w kształcie harmonijki. I, i właśnie do tego jest, do tej harmonijki jest dodany też takie, takie pudełko. Ja tu zrobiłem dodatkową taką wstążeczkę, żeby go było można lepiej ten albumik wyciągnąć. Albumik prezentuje się w ten sposób. Dajcie mi chwilkę, ja tylko wyciągnę sobie resztki kolekcji, z której, z której korzystałem. Już jestem. Być może już ktoś po, po okładce i po tym tutaj, co się dzieje z przodu, zdążył się zorientować, jaka to jest kolekcja. To jest kolekcja na pewno z laserowe love. To jest ta kolekcja, o, to jest ta kolekcja po grafice na pewno poznacie, to jest First, First Love. To jest ta kolekcja z tymi kremowymi różami i z tymi konwaliami. No moim zdaniem ona idealnie się wpasowuje w tematykę, w tematykę komunijną. Tyle mi jeszcze elementów zostało z tego, z tej kolekcji i jeszcze na bazie właśnie tej kolekcji, bo właśnie do, w komplecie do tego mini albumiku zostałem też poproszony o wykonanie kartki box, który jeżeli dobrze pójdzie, to pojawi się filmik, yy, pojawi się albo już się pojawił filmik yy, tutorialowy, yy, bo chciałbym zrobić boxa komunijnego razem z wami, ale to wszystko wyjdzie. On się albo już jest na kanale, albo się dopiero pojawi, nie wiem właśnie jeszcze kiedy.
Przepraszam, kiedy pojawi się filmik z tym albumikiem. Ale teraz przejdźmy do, do prezentacji. To jest albumik w formie harmonijki. Jedyną rzeczą, jaką sobie tutaj dodałem, to dodałem sobie tylko okładki. Wyciąłem sobie z bermaty okładkę i obłożyłem ją płótnem. Jejkuś, przepraszam. Dodał, okleiłem je takim białym płótnem, który został mi z, z jednego albumiku z Eco Scrapbooking i stwierdziłem, że sobie to płótno wykorzystam i zrobię sobie takie sztywniejsze okładki. Tutaj na okładce jest taka, taki duży wieniec z konwali. Nie wiem, czy jakieś uczulenie, czy coś. Kicham i kicham. Taki wieniec z konwali i na tym wieńcu jest, o ile dobrze pamiętam, to jest tekturka ze Snip Artu. Taka duża ramka, taka jakby rozetka, taka hostyjka w takiej właśnie przepięknej ramce. Zawiązywany jest on na taki sznureczek i tutaj tylko wykorzystałem też napisy z Craft O'Clock Sakrament Święty. Są w tej kolekcji dedykowane napisy, tylko że one są raz, że praktycznie jeden napis cały czas, pierwsza komunia święta i pamiątka pierwszej komunii świętej cały czas się powtarza i one są dość małe. Jak na okładkę to wydawało mi się, że są za małe. I tu z tyłu jest tylko moja, moja okładka. Tu jest taki piękny koronkowy, koronkowy napis. Kontrastowe dla tej kolekcji są też takie brązowe, ciemnobrązowe dechy. Tak jak już wspomniałem, zawiązywany jest na, na taki sznureczek. On się odwiązuje w tę, w tą stronę. I pierwsze strony to jest właśnie taka, taka kieszonka dolna. W tej kieszeni znajdują się dwa tagi, jeden taki większy, drugi mniejszy. Na tym większym można wkleić śmiało jakieś zdjęcie, na tym mniejszym jakieś zapiski. One są tu wszystkie yy, ćwieki przywiązane, yy, dziurki zabezpieczone ćwiekami, przywiązane sznureczkiem. I tutaj yy, w kieszeni znajdują się jeszcze dwie maty na, na zdjęcia. I tutaj też jest, był taki papier, gdzie po prostu wyciąłem ten element taki koronkowy, żeby tak wykończyć ładnie tą, tą kieszeń. I tutaj był na tej kieszeni był taki motyw z kwiatów, więc ja tu tylko przyczepiłem taki, taką tekturkę, taka hostyjka.
Tak. Na stronie obok jest, jest miejsce na zdjęcie. Tutaj też jest napis ufam. Taki element kwiatuszkowy wycięty właśnie z tej kolekcji. I tutaj śmiało może Wam pokażę. O, mam takie coś, zmieści się, jest nie do końca podklejony, zmieści się zdjęcie, będzie fajnie, fajnie to będzie wszystko ozdabiało. Kolejna strona to jest taka kieszeń boczna, na której znajduje się, jest też taki podklejony jakby też wianuszek mały i to jest, na tym jest, znajduje się tekturkowy kielich z taką hostyjką, a w kieszeni standardowo dwa, dwa tagi, jeden taki większy, drugi mniejszy, wszystko jest dziurki zabezpieczone ćwiekami, przywiązane sznureczkami i tutaj dwie, dwie maty na zdjęcia. A tutaj jest taka grafika, no bardzo fajnie podoba mi się, kontrastują te ciemne kolory z tymi, z tą zielenią i z tymi yy, kremowymi yy, odcieniami. I tutaj też jest yy, miejsce na zdjęcie, tylko teraz takie, yy, tam było w pionie, tu jest w poziomie. Też taka yy, grafika, która jest jakby troszkę schowana pod, yy, pod matę na zdjęcie i tutaj jest napis Panie Jezu. Kolejna strona to jest taka kieszeń, yy, kieszeń narożna. W tej kieszeni też znajdują się dwie, dwie maty na zdjęcia. Tu jest taka grafika z takim pięknym sercem, którego chciałem tu wykorzystać, żeby to tak wyglądało, jak on jakby to zwisało. Tutaj natomiast na kieszeni jest taki kosz z taką kompozycją kwiatową i obok jest przyklejony tylko hostyjka właśnie tekturkowa. I tutaj dwie maty na, dwie maty na zdjęcia. Większy tak i mniejszy tak. I tutaj też zdjęcie w pionie jest wycięta element kwiatu, kwiatuszki, taka grafika i tutaj napis wierzę. I teraz zamykamy album i idziemy teraz od drugiej strony go otwieramy i tutaj jest zrobiony belly band. Na, tutaj na belly bandzie pod spodem widać taki element zielony, to jest takie serduszko właśnie z takich liści konwaliowych i na tym jest naklejony kielich tekturkowy. I pod belly bandem znajdują się też dwa, dwie maty na, na zdjęcia. Tu jest przepiękna taka jakby koronka na tych drewnianych, ciemnych dechach. Dwie maty na zdjęcia. Jeszcze jest album niewychodzony i ciężko wchodzi. I dwie, dwa, Dwa tagi. Obok jest miejsce na zdjęcie w poziomie. Tutaj grafika, element wycięty właśnie z kolekcji, Pismo Święte, napis. Tutaj jest kolejna strona, to są dwie kieszeni, jedna jest głębsza, druga jest węższa. Też na takiej zasadzie jak na pierwszej stronie jest ta grafika, tylko już pozbawiłem tej, tej koronki, jest hostyjka, tutaj są dwa, dwa tagi i tutaj jest większy tag, też dwie, dwie maty, dwie maty na zdjęcia. W głębszej i tu jeszcze wejdzie tak i tutaj dwa małe tagi. I ostatnia strona to jest też kompozycja kwiatowa, yy, miejsce na zdjęcie, mata i napis Amen. W ten sposób prezentowałby się ten, yy, ten albumik. Myślę, że taka bardzo fajna, skromna, yy, mała forma yy, pamiątki yy, pierwszokomunijnej. Yy, najważniejsze zdjęcia yy, pomieści. Yy, także myślę, że się yy, będzie podobało bardzo. Yy, no mi się fajnie, nie powiem, że łatwo się pracowało, fajnie się pracowało, nie powiem, że łatwo, bo troszkę trzeba, wykonując taki mini albumik, trzeba troszkę pokombinować, żeby te grafiki tam fajnie podobierać, żeby nie poucinać, żeby tak jakoś to miało ręce i nogi, ale sprawiło mi to dużo, dużo przyjemności. Mam nadzieję, że albumik Wam się podoba. Zachęcam Was do, do komentowania. Zapraszam Was na mojego Facebooka, na Instagrama. Linki oczywiście podam w opisie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z wszystkimi projektami. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że być może kogoś zainspirowałem, może ktoś będzie chciał wykonać taki mini albumik. Bardzo serdecznie zachęcam. Ja Was pozdrawiam i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!